Czy kiedykolwiek patrzyłeś, jak odlatuje samolot i zastanawiałeś się, ile tak naprawdę kosztuje utrzymanie go w powietrzu? To nie tylko twój bilet. Co minutę licznik bije, naliczając koszty od paliwa po środki czystości. Wyzwanie. Jak linie lotnicze zarabiają, skoro ich głównym aktywem jest maszyna warta miliony dolarów, wymagająca drogiej konserwacji? Dziś rozłożymy na czynniki pierwsze prawdziwy koszt latania nowoczesnym samolotem pasażerskim przez zaledwie jedną godzinę. Od ceny zakupu po kawę serwowaną na wysokości dziesięciu tysięcy metrów ujawnimy ukryte aspekty ekonomii za Twoją kartą pokładową. Zanurzmy się w to. Boeing siedem trzy siedem i Airbus A trzysta dwadzieścia. To kręgosłup krótkich i średnich lotów na całym świecie. Każdy z nich mieści około stu osiemdziesięciu pasażerów, ale ich ceny są oszałamiające, ponad sto milionów dolarów za nowy egzemplarz. Większość linii lotniczych dzierżawi, a nie kupuje, płacąc od około trzystu pięćdziesięciu tysięcy dolarów do około czterystu pięćdziesięciu tysięcy dolarów miesięcznie za samolot. To zanim jeszcze pierwszy lot wystartuje. Aby zarabiać, linie lotnicze muszą utrzymywać te samoloty w powietrzu tak często, jak to możliwe. Bezczynne samoloty to drogie zobowiązania. Maksymalizacja wykorzystania to sedno ekonomii lotniczej. Paliwo to największy zmienny wydatek linii lotniczych i jest on bardzo niestabilny. siedem trzy siedem lub A trzysta dwadzieścia spala około trzech tysięcy litrów paliwa na godzinę. To około dwa tysiące sto dolarów przy średnich cenach. Pomnóż to przez setki lotów miesięcznie, a liczby poszybują w górę. Linie lotnicze dążą do każdej kropli efektywności. Nowe silniki, zoptymalizowane trasy lotu, a nawet technika pilotażu. Zabezpieczenie paliwowe pomaga zarządzać ryzykiem, ale nie da się uciec od faktu. Paliwo to płynne pieniądze, szybko spalane. piętnaście procent wzrost efektywności może oznaczać miliony zaoszczędzone każdego roku. W lotnictwie liczy się każda kropla. Utrzymanie samolotu w stanie zdatnym do lotu to nieustanny, kosztowny proces. Rutynowe przeglądy odbywają się co miesiąc, ale duże przeglądy C-check i D-check mogą uziemić samolot na tygodnie i kosztować miliony. Nawet pojedyncza opona kosztuje tysiące. Węglowy hamulec dziesiątki tysięcy. Linie lotnicze przeznaczają około tysiąc do tysiąca pięciuset dolarów na godzinę lotu wyłącznie na konserwację. Zapasy części zamiennych pochłaniają kolejne miliony. To nieprzerwany cykl, ale bezpieczeństwo nie podlega negocjacjom. Za każdą godzinę lotu część pieniędzy jest odkładana na następny duży przegląd. W lotnictwie konserwacja to cena zaufania.
Czystość to nie tylko wygląd. To fundament, na którym buduje się zaufanie pasażerów. To doświadczenie pasażera i marka. Czysty samolot to wizytówka linii lotniczej, obietnica komfortu i dbałości o szczegóły, która przekłada się na lojalność klientów. Szybkie obroty widzą, jak zespoły sprzątają kabiny. To wyścig z czasem, gdzie każda minuta ma znaczenie. W mniej niż trzydzieści minut, co wymaga perfekcyjnej organizacji i efektywności, co kosztuje sto do dwieście dolarów za cykl. To inwestycja w pozytywne wrażenia pasażerów i reputację przewoźnika. Generalne sprzątanie wykonywane co miesiąc to kompleksowa usługa, która przywraca kabinie świeżość i blask. Kosztuje do trzech tysięcy dolarów. To cena za utrzymanie wysokiego standardu i zapewnienie komfortu podróży. Nawet zewnętrzna część jest myta, aby samolot prezentował się nienagannie. Do dwóch tysięcy dolarów za jedno mycie. To zabieg, który nie tylko poprawia wygląd, ale także wpływa na aerodynamikę, aby zmniejszyć opór i utrzymać nieskazitelny wizerunek linii lotniczej. To inwestycja w efektywność i prestiż. Opóźnienia w sprzątaniu mogą wpływać na cały harmonogram, generując efekt domina, kosztując znacznie więcej niż samo sprzątanie. To pokazuje, jak ważna jest precyzja i terminowość. Każdy szczegół, od stolików po dywany, ma znaczenie. To suma małych elementów, które tworzą całość. Czyste samoloty latają wydajniej, co przekłada się na oszczędności paliwa i mniejszy wpływ na środowisko. I sprawiają, że klienci wracają. Zadowoleni pasażerowie to najlepsza reklama. Prezentacja jest częścią modelu biznesowego, a czystość to jej kluczowy element.
Samoloty potrzebują ludzi, wysoko wykwalifikowanych, dobrze opłacanych ludzi. Kapitanowie mogą zarabiać ponad sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie, pierwsi oficerowie około siedemdziesiąt do stu tysięcy dolarów. Pensje, świadczenia i szkolenia personelu pokładowego sumują się z czteroma pięcioma stewardesami na lot. Personel naziemny, od obsługi check-in po bagaż, jest niezbędny, a ich koszty są rozkładane na każdy lot. Szkolenia są ciągłe i kosztowne, zwłaszcza dla pilotów. Koszty załogi za jedną godzinę lotu to około tysiąc do tysiąca ośmiuset dolarów. Czynnik ludzki to duża część każdego biletu. Lotniska, te tętniące życiem centra aktywności, nie działają tylko na powietrzu. Pobierają opłaty za praktycznie wszystko, co utrzymuje je w działaniu. Lądowanie jest oczywiście głównym źródłem dochodu. Parkowanie przy bramach również wiąże się ze znacznymi opłatami. Następnie są usługi pasażerskie, obsługa bagażu, tankowanie i cała masa innych operacyjnych potrzeb, które mają swoją cenę. Opłaty te znacząco przyczyniają się do ogólnego kosztu podróży lotniczych. Pojedyncze lądowanie na dużym lotnisku może łatwo kosztować tysiące dolarów, w zależności od wielkości samolotu i pory dnia. Opłaty za parkowanie i bramki szybko rosną, zwłaszcza w przypadku linii lotniczych obsługujących wiele lotów dziennie.
Koszty te są starannie obliczane i przerzucane na konsumenta. Ubezpieczenie to kolejny ogromny wydatek dla linii lotniczych. Krytyczne zabezpieczenie na wypadek nieprzewidzianych zdarzeń. Ubezpieczenie obejmuje sam samolot i chroni go przed uszkodzeniem lub utratą. Obejmuje również pasażerów, zapewniając ich bezpieczeństwo i dobre samopoczucie. I oczywiście obejmuje potencjalne zobowiązania, gdyby coś poszło nie tak. Obejmuje to wszystko, od drobnych obrażeń po poważne incydenty. Roczna składka ubezpieczeniowa za pojedynczy samolot odrzutowy może z łatwością zbliżyć się do miliona dolarów, co odzwierciedla wysoką stawkę, z jaką wiąże się podróżowanie samolotem. Koszty te, zarówno opłaty lotniskowe, jak i składki ubezpieczeniowe, wliczane są w cenę każdego biletu, czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie. Są ukrytym składnikiem opłaty, którą płacisz. Nawet mniejsze lotniska regionalne, choć pobierają niższe opłaty niż duże węzły komunikacyjne, nadal pobierają znaczne opłaty pokrywające koszty operacyjne. Bez ubezpieczenia linie lotnicze po prostu nie mogłyby działać. Przepisy nakazują to ze względu na bezpieczeństwo wszystkich zaangażowanych. Każdy lot płaci za przydzieloną mu przestrzeń na ziemi oraz za sieć bezpieczeństwa w powietrzu, gwarantującą bezpieczną podróż dla wszystkich.
Większość linii lotniczych, zamiast kupować samoloty na własność, decyduje się na ich dzierżawę. To popularna strategia w branży lotniczej, pozwalająca na elastyczne zarządzanie flotą i uniknięcie dużych, jednorazowych wydatków. Leasing samolotów stał się powszechną praktyką, umożliwiającą liniom lotniczym dostęp do nowoczesnych maszyn bez konieczności angażowania ogromnych środków finansowych. W zamian za użytkowanie samolotu linie lotnicze płacą setki tysięcy dolarów miesięcznie. Kwota ta pokrywa koszty związane z amortyzacją, ubezpieczeniem i innymi opłatami eksploatacyjnymi. To znaczny wydatek, który musi być uwzględniony w budżecie każdej linii lotniczej. Opłaty te są naliczane bez względu na pogodę, obłożenie pasażerami czy inne czynniki zewnętrzne. Niezależnie od tego, czy samolot lata regularnie, czy stoi na ziemi z powodu złych warunków atmosferycznych, rata leasingowa musi być uregulowana. Po zakończeniu okresu leasingu samolot musi zostać zwrócony właścicielowi, czyli firmie leasingowej. Zwrot odrzutowca może kosztować miliony dolarów w wymaganej konserwacji i doprowadzeniu do stanu zgodnego z umową leasingową. Często konieczne są kosztowne naprawy i przeglądy techniczne, aby samolot spełniał standardy bezpieczeństwa i jakości. W przypadku samolotów własnych sytuacja wygląda nieco inaczej. Linia lotnicza ponosi pełną odpowiedzialność za utrzymanie i eksploatację maszyny. Amortyzacja jest ukrytym, ale realnym kosztem posiadania samolotu. Z biegiem lat wartość maszyny spada, co wpływa na bilans finansowy linii lotniczej. Odrzutowce szybko tracą na wartości, szczególnie w porównaniu z nowszymi modelami, które oferują lepszą wydajność i niższe koszty eksploatacji.
Zwłaszcza w pierwszej dekadzie użytkowania spadek wartości jest najbardziej odczuwalny. Nowe technologie i regulacje branżowe również wpływają na tempo amortyzacji. Samolot wart sto milionów dolarów w momencie zakupu może być wart połowę tej kwoty po dziesięciu latach intensywnego użytkowania. To pokazuje, jak ważne jest odpowiednie zarządzanie flotą i planowanie inwestycji w nowe samoloty. Niezależnie od tego, czy mówimy o leasingu, czy o własności, czy dzierżawisz, czy posiadasz samolot, koszt na godzinę tylko za posiadanie samolotu, uwzględniając amortyzację, ubezpieczenie i koszty finansowania, wynosi ponad tysiąc dolarów. To ogromna suma, która musi być pokryta z przychodów generowanych przez loty. Te stałe koszty zmuszają linie lotnicze do optymalizacji operacji i poszukiwania sposobów na zwiększenie efektywności. Do utrzymywania samolotów w powietrzu tak często, jak to możliwe, aby generować przychody i pokrywać koszty stałe. Każdy lot to szansa na zarobek i zmniejszenie obciążenia finansowego. Bezczynne odrzutowce tracą pieniądze, generując straty zamiast zysków. Dlatego linie lotnicze starają się minimalizować czas, w którym samoloty stoją na ziemi.
Nie wszystkie koszty są przewidywalne, niespodzianki czyhają wszędzie. Zderzenia z ptakami mogą uziemić samolot i kosztować miliony na naprawy. Opóźnienia generują dodatkowe opłaty, nadgodziny personelu, a nawet odszkodowania dla pasażerów. Zaginiony bagaż, medyczne przekierowania i zimowe odladzanie zwiększają rachunek. Pojedyncza naprawa silnika po zderzeniu z ptakiem może przekroczyć dwa miliony dolarów. Nawet drobne incydenty mogą zamienić dochodowy lot w stratę. Linie lotnicze muszą budżetować na nieprzewidziane wydatki, ponieważ w lotnictwie niespodzianki są drogie. Każdy lot to gra z nieznanym. Dajcie znać w komentarzach, czy znaliście koszty w branży lotniczej. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę, aby nie ominęły Was kolejne materiały. Dzięki za oglądanie, do następnego materiału. Trzymajcie się, na razie.